Kiedy i w jakich okolicznościach się poznaliście?
W Alfie Przemek przyszedł kupić kawę. Przed Bożym Narodzeniem.
Ale, ale kiedy to było? Jakby lata też.
Ale chodzi ci o dwa tysiące dwudziesty dwa minus cztery, osiemnasty rok, końcówka osiemnastego roku.
Okej.
Poznaliśmy się w dwa tysiące osiemnastym roku.
Gdzie?
A w zasadzie w dwa tysiące siedemnastym chyba.
Co najbardziej lubisz w Przemku?
Wszystko. Poczucie humoru.
Od sklepu mięsnego?
Tak.
A co ty jesteś, woł- wałówka jakaś?
Jałowita!
Coś jeszcze?
No to, że jest taki, że jest sobą, no. I że jest taki kochany.
Do jakiej muzyki byś go porównała? Albo do jakiej piosenki? Jakiś tytuł?
Hmm. A mogę powiedzieć, znaczy, ja bym go porównała do tej piosenki Jesteś szalona, ale to szalony jak już, nie?
Do muzyki... Mm, nie wiem.
Jakiejś konkretnej piosenki?
Jesteś szalona, mówię ci.
A co przyrządziłabyś dla niego na romantyczną kolację, aby wzbudzić jego namiętność?
Na romantyczną kolację. Suche grzanki. <laughs> Żartuję. <laughs> Nie no, żartuję. Przyrządziłabym y, cukinię z mięsem faszerowanym.
Do jakiego zwierzęcia porównałabyś Przemka?
Do tygrysa.
Ile dzieci chcielibyście mieć?
Dwójkę.
Jaki kolor oczu ma Przemek?
Brązowy.
Czego Przemek nie zjadłby nigdy w życiu?
Przemek nigdy w życiu by nie zjadł ślimaka.
Kim Przemek chciał zostać, jak był mały?
Żołnierzem.
Kto będzie wynosił śmieci po ślubie?
Przemek.
Podaj trzy słowa, które najlepiej opisują Przemka.
Czuły, troskliwy i dobry.
Ok.
A teraz idziemy na jednego. A teraz będziemy wódkę pić do dna. A teraz idziemy na jednego. A teraz będziemy wódkę pić. I rym cym cym, i hop sa sa. Idziemy przez życie po skokach. I rym cym cym, i hop sa sa. To życie, a żyje się.